Co mówisz?
Światło chujowe.
No. I luźno, Mati, luźno, luźno. I broda, broda. Balans, tak, tak i cały czas. Balans, balans. Balans, balans, balans. Nie daj się ustawić, nie daj się ustawić. Nie daj się ustawić, Mati, balans, spokojnie. Spokój. I zagoń, zagoń, ciśniesz, ciśniesz. I do lin, do lin. Spokojniej, spokojniej. Tak, dobre było. I luz, luz, luz. I podwójna lewa, podwójna. Broda, broda niżej, Mati, broda. Da, ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz.
Dobrze!
Nie szarp się, nie szarp się. Podwójny lewy, podwójny, podwójny. I spokój, spokój, i balansik, tak. I dołóż prawy do tego, prawy dołóż. Dołóż prawy. Tak!
Tak!
I ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz. Tak! I spokój, balans, balans, łap powietrze. No i ciśniesz, ciśniesz. I ciśniesz, ciśniesz. Tak, dobre było.
Dobrze!
To było dobre, tak.
O!
Po unikach, po unikach. I broda niżej, broda niżej. Po unikach, Mati, broda niżej. Ciśniesz, ciśniesz, po unikach. Ciśniesz, nie odpuszczaj. Bierga, bierga, bierga.
Zajebiście. No. Jeszcze po tym, po gongu jeszcze zajebał mu. Ładnie to wygląda. Ten nie daje rady. Takiego po ryju dostaje i tam go od czasu do czasu mu odda. Tamten widzę, tam lubi was.
No, bo Paweł mu przyciupał.
Co?
Paweł mu tam przyciupał.
<laughs>
I po unikach, Mateusz, po unikach. I ściągnij brodę, broda niżej, broda niżej.
Po unikach, po unikach, podwójna, podwójna. I luz, luz, luźniej, luźniej. Tak, dobre było. Broda niżej, broda, broda, Mateusz. Luźniej, luźniej, balans, balans. Ciśniesz, tak. Luźniej, dawaj. Tak, dobrze, jedzie.
Dobrze!
I podwójny. Podwójny, podwójny lewy. Tak, dobre.
A dobrze!
Balans, balans. Maty, Mati, balans. Po balansie, po balansie, tak, dobre było. Nie odpuszczaj, nie odpuszczaj. Po unikach, po unikach. Tak. Ciśniesz, ciśniesz. I podwójny, podwójny. Unik, unik, balans, balans, tak. Nogami. Łap powietrze, łap powietrze. Tak. Łap powietrze. Nogami podwójny. Lewa, lewa, lewa zaczyna, tak. Tak, ciśniesz, ciśniesz, tak.
Dobrze!
Tak. I ciśniesz, ciśniesz, po unikach, po unikach. Po unikach.
Zajebiście.
Dawaj, dawaj, dawaj. Po unikach, po unikach. Balans, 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 balans. I góra, dół, góra, dół. Tak. A, tak, dobre. Ciśniesz. Ciśniesz, góra. I ciśniesz, ciśniesz. Dołóż prawy.
Dobrze jest.
Dobrze, nie no, to
No tak, spokojnie. Ale ta, ta, w tej rundzie już bardziej się stawiał. Bo tamten to tak nic nie robił prawie.
Świrowali, że nie ma kondycji, on jest dobry.
W następnej walce waga sześćdziesiąt dziewięć kilogramów spotka się Król Krystian Koszynka i Daniel Charkiewicz U K S Unka Hajnówka.
Tak.
Ring walkę poprowadzi Adrian Iwaniuk. Na punkty Paweł Rafałowski, Krystian Szalama, Maciej Wasilewski. Na czas chwilę osiem.
Ta dziewczynka, co latała, to widać jakaś córeczka jest z tej sceny.
Ring ponownie runda trzecia.
Po unikach, po unikach. Broda, broda niżej. I po unikach. Podwójne, podwójne. I nogami, nogami, nogami. I luz, luz.
Mateusz, podwójny. I luźniej, luźniej. Tak, dobre, ciśnie.
Dobrze!
Tak. Luźniej, luźniej. Luźniej, luźniej. Balans, balans, Mati, balans. Tak, o to chodzi. Tak.
Dobrze!
I po unikach, Mateusz, po unikach cały czas jest balans. Tak.
Dobrze!
I ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz. Podwójny, podwójny. I masz go, masz go przy linach, masz go przy linach. Tak! I powtórz. Tak jest!
Dobrze!
Tak, dobre, masz go!
Dobrze!
Po unikach, Mati, balans, balans. Po unikach, po unikach. Po unikach, balans, balans jest. Łap powietrze, łap powietrze, uniki, uniki, tak. I pod... Nogami. Tak.
Dobrze!
Tak. O to chodzi, presja, presja, tak, dobry lewy.
Dobrze!
I no, robisz swoje. No.
No to chyba to było.
Nogami, nogami.
Tak.
I po unikach, po unikach cały czas jest balans w ruchu.
Jak była ta gala w Wołominie, zajebiście było nagrywać. No było z tego, z mostu.
Po unikach. Tak, dobre!
Dobrze!
Tak, i dołóż prawy, dołóż prawy. Tak jest.
Zajeb...
Ciśniesz, ciśniesz. Ciśniesz, ciśniesz. Tak, po unikach, po unikach.
O. <laughs> Śliski ten narobił.
To tam narozlewane było coś.
Tak.
Po unikach, Mateusz, cały czas jest balans. Po unikach, po unikach. I po unikach, po unikach. Dawaj, po unikach, unikach.